Modlitwa o uwolnienie od przekleństw. Ojcze Niebieski, wyznaję, że moi przodkowie byli grzesznikami i pokornie proszę, aby grzechy ich, jak również skutki tych grzechów wpływające na mnie i całą moją rodzinę, zakryte zostały krwią Pana Jezusa. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Jezus stał się za mnie przekleństwem na krzyżu. List do Galatów, rozdział 3, wers 13. Abym ja z rodziną był uwolniony od wszelkiego przekleństwa. Mocą krzyża odrzucam każde przekleństwo i skutki tych grzechów zawisłe nade mną i nad moją rodziną, a przez wiarę wkraczam w zasługi zbawcze Krzyża Świętego. W imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze Niebieski, uznaję za grzech z mej strony i ze strony mych przodków wszelkie działania podejmowane dobrowolnie pod wpływem podszeptu szatana. Wyrzekam się w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa wszystkiego, co pozwoliłoby wtargnąć szatanowi także w życie moje. Winy przodków i moje zanurzam w krwi Jezusa Chrystusa, który jest moim Panem, i wierzę, że On nas prawdziwie uwolni od wszelkiego zła. W imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.